Kto broni unijnej polityki klimatycznej w tym momencie, albo jest kretynem, albo jest opłacany przez eurokratów i finansowany przez tą całą zielono-ładową, patologiczną agendę.
Ewa Zajączkowska Hernik.
Dobry wieczór, Wołomin. Ja mam bardzo duży sentyment do tego miasta, bo tak jak powiedział w pierwszym wystąpieniu Mateusz Jasik, tutaj zdobyłam największy wynik, ale mam też bardzo duży sentyment, dlatego że to, jak nas, przywi- jak nas witacie w tym mieście, w Wołominie, jest czymś po prostu niesamowitym. Dokładnie pół roku temu byliśmy tutaj ze Sławkiem w trakcie kampanii do Parlamentu Europejskiego i również przywitaliście nas ogromnymi brawami. Byliście na tym spotkaniu w bardzo licznym gronie, za co serdecznie dziękujemy. W sierpniu zrobiłam tutaj spotkanie otwarte i też bardzo dużo osób na to spotkanie przyszło, za co serdecznie dziękuję. I dziś w sobotni wieczór, grudniowy sobotni wieczór, jesteście Państwo razem z nami ponownie w Wołominie, za co serdecznie dziękuję i wielkie brawa należą się Wam, bo to, że tutaj jesteście, świadczy o Was, że jesteście świadomym społeczeństwem. Wiecie, po co tutaj przyszliście, wiecie, z jakimi politykami będziecie rozmawiać za chwilkę. I to świadczy o tym, że chcecie zmiany. I czas najwyższy rzeczywiście na tą zmianę. Czas najwyższy, by powiedzieć stop układowi, który rządzi nami od wielu, wielu lat. Układowi, który niszczy nasz piękny kraj, który niszczy nas, Polaków. Bo my jesteśmy dla tych wszystkich polityków, którzy siedzą teraz w rządzie czy w większości parlamentarnej, potrzebni tylko po to i tylko wtedy, kiedy są wybory i trzeba zaznaczyć krzyżyk na kartce, zagłosować na nich. Tylko wtedy się dla nich liczymy. Wtedy są w stanie obiecać nam dosłownie wszystko. Gruszki na wierzbie, kwota wolna, dobrowolny ZUS, brak kolejek do lekarzy. Powiedzą wszystko, żeby tylko nas przekonać i część społeczeństwa niestety daje się nabrać, ufa tym ludziom, no i mamy to, co mamy. Ale właśnie wy jesteście tutaj, bo wiecie, że my, tak samo jak i wy, chcemy zmian. Chcemy wreszcie konkretnej, solidnej zmiany i taką zmianę w tym układzie, taką wyrwę w tym układzie gwarantuje tylko i wyłącznie Sławomir Mentzen. Zanim powiem parę słów o Parlamencie Europejskim, chciałabym podziękować strukturom tutaj Wołomińskiego Oddziału Nowej Nadziei i Wołomińskiej Młodzieży dla Wolności. Szczególne podziękowania dla Mateusza Jasika i dla Filipa Harwasa, których tutaj teraz nie widzę. O, jest Filip, cześć Filip. I Mateusz też widzę. Bo dzięki nim tutaj właśnie możemy w Wołominie prężnie działać, możemy prężnie rozwijać nasze struktury I dzięki nim, dzięki ich pomocy mój wynik w wyborach do Europarlamentu był tak solidny, bo pomagali mi w kampanii bardzo, za co jestem przeogromnie, przeogromnie wdzięczna. Bo tak to właśnie jest, szanowni państwo, że my sami sobie nie damy rady. Potrzebujemy zespołu, który pracuje z nami na zapleczu, merytorycznie i w terenie, i potrzebujemy was, byście razem z nami przekonywali Polaków do tego, że czas najwyższy wreszcie postawić na kogoś całkowicie nowego w polityce. Bo Sławomir Mentzen jest nową postacią w polityce. Ja jestem nową postacią w, w polityce. Zaufaliście nam w wyborach do Sejmu, zaufaliście nam w wyborach samorządowych, zaufaliście nam w wyborach do Parlamentu Europejskiego i robimy co w naszej mocy, by waszego zaufania nie zawieść. Myślę, że to nam się udaje. Gdyby nam się to nie udawało, nie bylibyście tutaj dzisiaj z nami. Robimy co możemy, by dawać taki oddech niepewności na plecach tych, którzy teraz rządzą, dawać ten oddech niepewności na plecach eurokratów, by już nie udawało im się przepchnąć wszystkiego w Parlamencie Europejskim po cichu, bez jakiegoś szumu, bez zainteresowania. Staramy się was informować najbardziej jak tylko umiemy i najlepiej jak tylko potrafimy, co się dzieje w polskim Sejmie, co się dzieje w Parlamencie Europejskim, byście mieli świadomość, z czym mamy do czynienia, jak bardzo chcą nas dojechać, jak bardzo chcą nas docisnąć. Robimy, co możemy, by dotrzeć do coraz większej liczby Polaków, do coraz większej ilości Polaków, by pokazać wam, że po pierwsze niemożliwe nie istnieje i jest możliwe, by Sławomir Mentzen wszedł do drugiej tury, a w drugiej turze wygrał z Rafałem Trzaskowskim albo Karolem Nawrockim. To jest możliwe, naprawdę. My w to bardzo mocno wierzymy, pracujemy od sierpnia. Jako pierwsi zaczęliśmy kampanię, prekampanię prezydencką i wierzymy w to, że nam się uda. Wierzymy także w to, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku uda nam się stworzyć rząd. I kiedy uda nam się stworzyć rząd, wreszcie będziemy mogli wprowadzać nasze reformy, nasze ro- rozwiązania. A nasze rozwiązania są bardzo proste i w zasadzie ograniczają się do dwóch haseł. Po pierwsze, chcemy żyć normalnie. To jest hasło, z którym szłam do Parlamentu Europejskiego. Chcemy żyć normalnie, chcemy żyć wolni od tego biurokratycznego, eurokratycznego uścisku, od tej patologii, która trawi Parlament Europejski, która trawi polski Sejm. E, chcemy żyć normalnie i chcemy żyć w dumnym i bogatym kraju. I gwarantem tych dwóch haseł, tych dwóch zadań niewątpliwie jest Sławomir Mentzen. Tutaj Grzegorz Płaczek wspomniał kilka cech, które e, jego zdaniem wyróżniają Sławka, a ja powiem o jednej, która moim zdaniem jest chyba najważniejsza.
Sławek jest niewiarygodnie uczciwy i niewiarygodnie słowny. To jest człowiek, który jeżeli powie, że coś zrobi, to choćby się waliło i paliło, dotrzyma słowa i mogę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, bo zła, znam Sławka już jakiś czas, jakiś czas pracuję z nim w polityce i nigdy nie złamał danego mi słowa, a dla mnie to jest cecha niezwykle istotna, bo to powoduje, że Sławek jest człowiekiem i politykiem bardzo wiarygodnym. A to jest bardzo rzadkie dzisiaj u polityków, bo zwróćcie uwagę, że wszyscy ci politycy, którzy teraz już nagle zaczynają kampanię prezydencką, to też jest zabawne, bo jak Sławek zaczynał kampanię w sierpniu, to było nielegalne, to było oszustwo. Kiedy oni zaczęli swoją kampanię w listopadzie czy na początku grudnia, już jest wszystko spoko, już nie ma żadnego problemu. Wszystko już można finansować, high life, luzik, nie ma żadnego kłopotu. Oni są w stanie obiecać nam wszystko, bylebyśmy tylko się złamali, bylebyśmy tylko mieli chwilę takiego zwątpienia i na nich zagłosowali. Tylko efekt tego jest taki, że po roku rządzenia nowej koalicji ludzie od tej koalicji się odwracają. I z jednej strony to dobrze, bo widać, że widzą w nas nadzieję, nową nadzieję dla polskiej polityki, nową nadzieję dla Polski. Z drugiej strony szkoda tego roku, który został po prostu zmarnowany na łajdacki rząd, który tylko i wyłącznie rujnuje każdy aspekt praktycznie naszego życia. Od mediów publicznych, po wymiar sprawiedliwości, po system podatkowy czy inne aspekty, które bezpośrednio nas będą dotykać. A dla mnie największym ułomnym, czy jednym z, z bardziej ułomnych działań nowego rządu jest to, że w pełni popiera to, co dzieje się w Parlamencie Europejskim, co dzieje się w Unii Europejskiej. Jestem tam teraz od kilku miesięcy, widzę, z jakim potworem mamy do czynienia, bo biurokracja przy tym wszystkim to jest pikuś. To jest czysty lobbying zewnętrzny, nie unijny, zewnętrzny, pozaunijny lobbying, który tutaj chce położyć łapę na europejskim rynku i uzależnić Europejczyków od produktów sprowadzanych z Chin, sprowadzanych z Ameryki Południowej czy z innych części świata. I zobaczcie, jaka to jest hipokryzja. Walczą z globalnym ociepleniem, nakładają na nas różne klimatyczne podatki, nakładają E T S jeden, E T S dwa za chwilę wejdzie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Będziemy płacić za emisję C O dwa. Tylko jakoś im nie przeszkadza, jak trzeba sprowadzać różne części do wiatraków czy do fotowoltaiki z Chin. Wtedy śladu węglowego nie ma. Nie przeszkadza im, kiedy trzeba sprowadzać żywność z Ameryki Południowej. Wtedy śladu węglowego nie ma. Dlaczego nie ma śladu węglowego?
Bo wtedy zarabiają Niemcy. Jak Niemcy zarabiają, to nie ma globalnego ocieplenia. Jakby Polska miała zarabiać, to wtedy globalne ocieplenie jest gigantyczne i musimy płacić ogromne pieniądze za jakieś wyimaginowane, spekulacyjne podatki. Każdy, kto broni unijnej polityki klimatycznej w tym momencie, albo jest kretynem, albo jest opłacany przez eurokratów i finansowany przez tą całą zielono-ładową, patologiczną agendę. I nie zmienię swojego zdania. Ktoś może powiedzieć, że mówię ostro, ale taka jest prawda. Nikt o zdrowych zmysłach nie popiera tych zielonoładowych, klimatycznych wymysłów. Ludzie się budzą, widzą, że to jest jeden wielki finansowy przekręt. I bardzo dobrze. I obudźmy się przed szkodą. Obudźmy się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy będziemy mieli szansę wbić klin w ten układ i częściowo go powstrzymać, a jednocześnie otworzyć drogę do tego, by wreszcie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku powstał normalny, propolski rząd. Rząd, który będzie działał zgodnie z interesem nas wszystkich, z interesem Polaków. Dlatego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku głosujemy na nikogo innego, tylko na Sławomira Mentzena. Bardzo Państwu dziękuję. Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej, lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.
A od Polski ręce precz.